Dzień dobry kochani, witam się taka trochę roztrzepana. To się w ogóle nazywa ostatnio na TikToku. To odkryłam, że takie coś, takie kukuryku nazywa się kaulik. Może być kaulik, ja całe życie to mam i nie wiedziałam, jak to nazwać. W każdym razie miałam właśnie wcierkę na noc na włosach i robię sobie śniadanie. Już 2 godziny temu piłam kawę, ale chcę sobie jeszcze zrobić matchę. Właśnie ostatnio Wam o nim mówiłam we vlogu, że sobie kupiłam nową matchę w Warszawie, w Happa to mamy. Pan mi polecił matchę Kiso. W związku z tym, że to jest właśnie ten rodzaj matchy, której używają do różnych takich mlecznych napojów. Stwierdziłam, że na razie nie jestem aż takim koneserem, żeby brać matchę ceremonialną, bo po pierwsze ona jest dużo droższa, po drugie ją się pije właśnie z samą wodą, a ja jednak muszę sobie tutaj mleczka dodać. Ale powiem Wam, że już nawet sam, nie wiem czy to będzie widać, już nawet sam ten proszek, on wygląda i nawet pachnie dużo lepiej niż ta matcha, którą miałam wcześniej. Mam moja matcha luksusowa i zobaczcie. Nie, no nie będzie tego widać. Ona nie pachnie źle, ale lekko faktycznie daje takim glonem. Natomiast ta, ona jest aż słodka w zapachu, jest po prostu przepyszna. Już sobie raz ją robiłam. Ciężko to było inaczej pokazać, więc jak przystało na prawdziwą beauty influencerkę, <laughs> zrobiłam Wam swatche. To jest moja matcha, a to jest ta nowa Kiso. Moja matcha jest bardziej takiego zgniło zielonego koloru, takiego zgaszonego. Natomiast ta nowa jest taka bardziej żywa zielona. Podobno właśnie im bardziej ten kolor jest taki jaskrawo zielony, tym lepsza jakościowo jest ta matcha. Też swoją drogą tej nie przechowywałam w lodówce, bo dopiero niedawno się dowiedziałam o tym, że po otwarciu trzeba ją trzymać w lodówce.
I aby wydobyć z niej jak najwięcej tego smaku i żeby nie było też grudek, to należy przesiać ją przez sitko, zalać ją gorącą, ale nie wrzącą wodą. Ja się na razie nie bawię w jakieś termometry, więc po prostu taką chwilę odstaną po zagotowaniu wodą. Zalewam sobie ten proszek i takim ruchem zygzakowatym ucieram sobie ją w różne strony tą miotełką. Dodaję sobie od razu tutaj erytrytolu, żeby się rozpuścił w tym ciepłym, bo za chwilę będę dodawać zimne mleko. Ja akurat dodałam mleko proteinowe i taką spieniaczką do mleka sobie to w całości spieniłam i mega dobrze to wyszło, naprawdę. Nie miałam tylko lodu, więc wypiłam sobie w takiej temperaturze pokojowej. Ale spójrzcie, jaka piękna pianka z tego wyszła i naprawdę pyszniutkie.
Śniadanko w wersji classic.
Właśnie się ogarnęłam i za chwilę będę nagrywać ostatnią już moją w tym roku współpracę właśnie z biżuterią. Także pięknie zamykam ten sezon i właśnie specjalnie kupiłam sobie tą kieckę błyszczącą, żeby mieć w czym nagrać. No a poza tym, nie wiem, może mi się przyda na jakiegoś Sylwestra, chociaż bardziej Sylwestra planuję spędzić na kanapie przed telewizorem. Ale zawsze tak jest, jak wpadnie Ci w oko coś takiego bardziej wyjściowego, to myślisz sobie, kurde, ładne, ale gdzie ja w tym pójdę? A potem jak faktycznie gdzieś idziesz, to nie masz nagle co założyć, więc dobrze jest mieć coś takiego bardziej wyjściowego. Ona jest taka mini, ale tutaj ma taką gumkę od spodu i dzięki temu tak jakoś przylega tutaj przy nogach, więc nie czuję się jakoś bardzo niebezpiecznie. Calutka jest w tych cekinach, bardzo ładnie to wygląda moim zdaniem. No ale zobacz tu Melanek do kamerki. <laughs> Lecimy na dwór, bo ten dziad mi nie daje nagrywać.
Zawsze jak wychodzę na spacer taka umalowana, wiecie, zrobione włosy i w ogóle, to mam wrażenie, że mnie ludzie z osiedla nie poznają. Ej, zarąbiste lody ostatnio znalazłam w Lidlu, te z Willisha. To jest smak mascarpone z maliną. One są bez cukru. Tak wyglądają w środku.
Kolega, ja przed chwilą swoje jedzenie. No.
Do męża. Mały lodżerek się łasi.
Aha. I o której jutro rano musisz wstać? Zamawiaj już, bo to jest, wiesz, już mało czasu. <laughs>
Nie, umowy wynajmu. Mamy po 2 latach się rozstać.
Widziałeś, co piszą? Dzień dobry. Wychodzę za chwilę po zakupy do Lidla, bo przychodzą dziś do mnie dziewczyny. Robimy sobie taką sąsiedzką wigilię. Ostatnio byłyśmy kilka razy u Vanessy, więc dziś padło na mnie. Ja będę dzisiaj gospodarzem. Sama jeszcze nie wiem, co chcę zrobić do jedzenia, ale znalazłam takie coś pięknego na Insta chyba, jakaś rolka mi się wyświetliła. Taka deseczka świąteczna. Ja mega lubię robić właśnie takie deski z różnymi serami, owocami, orzechami, wędlinkami i tak dalej. Spróbuję dzisiaj właśnie zrobić taką świąteczną wersję i być może uda mi się ogarnąć pierogi. W sensie nie będę ich robić sama, tylko być może uda mi się kupić je od sąsiadki.
Zakupy zrobione. Zaraz sobie zrobimy taki przegląd, co jest potrzebne właśnie na taką dechę. Trochę mi się połamał, ale nieważne. Na dechę będzie potrzebny właśnie rozmaryn. On będzie dawał takiego świątecznego vibe'u. Oczywiście owocki, u mnie to muszą być koniecznie winogrona, bo one najlepiej siedzą właśnie z różnymi serkami, ale też zawsze biorę maliny i akurat wzięłam jeżyny, nie wiem czemu. Zapomniałam o borówkach. I jakieś takie mięska różne. Wzięłam jakąś kiełbasę myśliwską, kabanosy i salami. I z tych salami chciałabym spróbować dzisiaj zrobić właśnie takie różyczki. Jakieś różne orzeszki wzięłam takie na słodko, na słono prażone i też takie suszone wiśnie i myślę, że te wiśnie będą fajnie właśnie też tak świątecznie wyglądać. Musi być też koniecznie coś na słono do pochrupania, właśnie jakieś precelki, krakersy, jakieś różne sery, no i oliwki. To jest chyba wszystko, co będzie potrzebne na deskę, ale żeby stworzyć namiastkę Wigilii, wzięłam jeszcze śledzie. Wzięłam nam jeszcze taką sałatkę warzywną i barszcz. Znalazłam też takie mega cute różowe candy canes i mini pianki marshmallow. Może zrobimy jakąś gorącą czekoladę. I jeszcze mega randomowa rzecz, ale uwielbiam tego 7 Upa Zero. Uważam, że jest najlepszy. 7 Up Zero. Ogarnęłam trochę w chacie i chcę zrobić teraz jakieś ładne dekoracje na stół. I wymyśliłam, że dam takie dwa przezroczyste cylindry ze świeczuszkami. Kolorystyka będzie właśnie różowa, bo mam tu jeszcze właśnie takie różowe świeczuszki i wstążeczkę. I chcę zrobić takie kokardki tutaj na świecznikach.
No i zabieramy się za robienie dechy. Ja wyciągnęłam sobie wszystkie produkty na blacie, tak żeby mieć to przed sobą, żeby widzieć, co chcę tam położyć. Wyciągam też od razu deskę, na której będę po prostu kroić i zaczynam od sera pleśniowego. Do tego dorzucam zawsze obok te winogrona. Robię te róże z salami. Wiem, że to <laughs> brzmi śmiesznie, ale uważam, że to wygląda mega spoko i właśnie wystarczy, że po prostu tak te plasterki salami nawija się na
szklankę, na brzeg szklanki i patrzcie, jak to fajnie wyszło. Pierwszy raz coś takiego robiłam, widziałam to na Insta. Moim zdaniem wygląda naprawdę git. Obok garstka jeżynek, potem jakieś orzeszki, tutaj dalej w miseczkę właśnie wykładam sobie te oliwki, ta gałązka rozmarynu gdzieś pomiędzy, troszkę serka, precelków i generalnie zauważcie, że właśnie staram się bardziej takimi kubkami te produkty wykładać, nie rozrzucać ich tak mocno po tej desce i moim zdaniem bardzo ładnie to wyszło.
Ja nie mogę, patrzcie, co Waneska przyniosła. Ale to pięknie wygląda. Jakie zimowe. Boże nie, ja muszę to pokazać z innej perspektywy.
Udało się ogarnąć?
Takie zimowe bezy.
Ale idealnie właśnie, że na...
Jakie śliczne kwiatuszki dostałam.
Perfekcyjna pani domu.
Gotowałam ci cały dzień ten barszczyk.
I ten Krakus.
Co na tymi znalazłaś pomidorowa?
Milion lat temu kupione. Się rozleje?
Dasz radę. Dasz radę. Tylko zdecydowanie.
Tak.
Kurwa!
I zdecydowanym ruchem. Jestem
Oh my god. Wychodzę zaraz na trening, chcę się jakoś tak lekko umalować. Powiem Wam, że mam taki syf w szufladzie tutaj z kosmetykami, że to jest jakaś patola. Już od jakiegoś czasu powtarzam sobie, że muszę tu zrobić porządek. Później się tym zajmiemy. Nakładam sobie ten tint z Bourjois. Jeszcze ma taką dziwną konsystencję, więc na początku można się zniechęcić, ale on jest super, naprawdę tak ładnie, naturalnie wygląda. Tylko trzeba to ładnie właśnie najlepiej palcami sobie na twarzy rozprowadzić. Ten tart jest taki messy, tak mi się tu zawsze wylewa na boki z niego. Nie wiem, o co chodzi, ale z każdym się tak dzieje. Ja po prostu z tego opakowania Wychodzi ten korektor na zewnątrz. Wczoraj miałam urodziny i jestem jeszcze cała w skowronkach. Przyjechali do mnie rodzice, nawet babcię ze sobą zabrali. Babcia jeszcze nigdy nie była tutaj u mnie w mieszkaniu w Olsztynie. Waneska nawet do mnie wpadła. Potem Karolina z Szymą przyjechały z wielkimi kwiatami od Maćka i z torcikiem. Ten torcik był po prostu genialny. Bardzo mi się podobał ten napis. Szyma mówiła, że po co dawać jakieś cyferki i wyliczać i przypominać, że to już ostatni rok z dwójką z przodu. I ja się z tym w pełni zgadzam. W ogóle nie czuję się na swój wiek. W ogóle. W ogóle mam takie poczucie, że od pandemii jakoś tak strasznie ten czas zapieprza, że te ostatnie 4-5 lat to zleciało po prostu tak. Dołożę sobie jeszcze trochę korektora. Także wczorajszy dzień miałam pełen wrażeń i emocji i naprawdę życzę każdemu, żeby jego urodziny zawsze tak wyglądały, żeby czuć się po prostu takim kochanym, docenionym. I dostałam naprawdę tak zarąbiste prezenty, zresztą zaraz Wam pokażę, ale najważniejsze jest dla mnie to, że wszyscy znaleźli dla mnie czas, mimo jakichś tam swoich zajęć, wiecie, teraz jest też ten przedświąteczny okres, no i każdy ma tam jakieś swoje zajęcia, obowiązki, więc fajnie, że wszystkim udało się wygospodarować te chwile. Zwłaszcza, że no poza Waneską to wszyscy musieli do mnie dojechać z Pisza. Maciek też był cały czas ze mną na łączach. No i przepiękne mi te kwiaty ogarnął. Dziewczyny je przywiozły z Pisza, bo mamy w Piszu taką swoją zaufaną kwiaciarnię. No ja kocham kwiaty i zawsze to powtarzam, że kiedyś na starość będę miała swoją kwiaciarnię. Czuję się na maksa rozpieszczona. Chciałam Wam jeszcze pokazać te prezenty teraz przed wyjściem, ale ja i moje poczucie czasu mamy się dobrze. Muszę już wychodzić, bo spóźnię się na trening. Ostatecznie zostawiłam sobie tą kurtałę. No ma ona ten krój obszerny, ale idzie się do tego przyzwyczaić. Moim zdaniem taki był po prostu zamysł tutaj i uważam, że wygląda to cool.
I mega głęboko. I dwa.
Ostatni trening w tym roku. W tym roku, no. I przed świętami. Odhaczony, a teraz będę grzała sobie lasagne. To jest mój pierwszy posiłek dzisiaj. Nie zdążyłam nic wcześniej zjeść. Tak, zaleciałam jeszcze właśnie po siłce szybko do galerii kupić parę drobiazgów. Kupiłam taki fajny zestaw z 5 O'Clock. Fajnie to wygląda, są jakieś zimowe herbatki, jakieś takie pomarańcze w zalewie, syrop malinowy i jakieś małe miodki chyba. Ja w ogóle uwielbiam te herbatki z tego 5 O'Clock. Często tam kupuję od nich prezenty. W zeszłym roku chyba się ten sklep w galerii otworzył u nas i I love it. Kupiłam jeszcze takie pitne czekoladki też do prezentów.
Sędzia Anna Maria Wesołowska, szpital i trudne sprawy to moje guilty pleasure. Wracało się po szkole, się oglądało. Powiem Wam, że naprawdę spoko jest ta lasagna. Maciek zawsze mówi, że ona ma spoko makro. No obczajcie tylko te kwiaty. Jakie one są w ogóle potężne. Są tak wielkie, że stoją sobie po prostu w wiadrze od mopa, bo nie było innej opcji, nie mam tak dużego wazonu. Od Maćka dostałam jeszcze pierścionek. I to miał być taki jeden łączony prezent na święta i urodziny, żeby po prostu była to jedna taka konkretniejsza rzecz. No i nie będę ukrywać, ja go wybrałam <laughs> sama. Maciek mnie dobrze zna, wie, że jestem wybredna. Ja powiem Wam, że sama bardzo długo się nie mogłam zdecydować, co ja w ogóle chcę, ale w końcu postawiłam na taki klasyczny dosyć, ale też nowoczesny, mam wrażenie, pierścionek z Apartu. On tu od przodu jest taki kwadratowy, ale z profilu, nie wiem, czy to będzie widać, jest taki trójwymiarowy. Na środku ma taki jeden większy diament, a dookoła mnóstwo malutkich diamencików, które po prostu błyszczą nieziemsko. Na nagraniu pewnie nie będzie tego widać, ale no jest przeboski. Oczywiście ja pewnie na co dzień w tym pierścionku nie będę chodzić, bo no jest zbyt elegancki, ale na jakieś takie większe wyjścia konkretny kawał biżuterii. No jest po prostu przepiękny. Od rodziców i od sióstr dostałam moją wymarzoną torebkę. Na maksa mi się ona podoba i ten czekoladowy kolor i ten kształt, ten gruby pasek też fajnie leży na ramieniu. Tutaj ma też regulację, że można go troszeczkę skrócić. Wtedy ta torebka będzie taka bardziej do ręki. Natomiast mi się bardziej podoba właśnie taka na ramię. Od Vanessy dostałam dwa komplety, z czego jeden w połowie ucierpiał. I to są komplety od Ginger Julie. I tu mam właśnie jeden taki świąteczny. No po prostu mega urocze są te kubeczki, te kokardki. No i ten świąteczny to wiadomo, a ten drugi zestaw Vanessa specjalnie wzięła na zamówienie, żeby był taki z motywem Francji, bo wie, że ja uwielbiam Paryż, już planuję sobie kolejną podróż i ten jest właśnie z takim napisem Bon Appetit. I kubeczek niestety się stłukł, ale widziałam też, że miał właśnie takie doklejone małe krosanciki i też taką kokardkę różową i nie mogę się doczekać, jak przyjdzie nowy. A tutaj mam całą torbę od mojej przyjaciółki, od Szymy. Dostałam piżamkę z Hibu. To jest taki muślinowy secik, koszula na długi rękaw i długie spodnie. Ja uwielbiam te ich piżamki, super mają jakość, chociaż niektóre modele mają tendencję do tego, żeby się spierać, żeby się kurczyć w praniu. I uwaga, od Szymy dostałam też Kubeczek, który już mam. <laughs> Backstory jest taki, że od Manna Studio dostałam w prezencie te kubki i właśnie między innymi dostałam taki. Wybrałam sobie go sama w sumie, a Szyma kupiła mi dokładnie taki sam, więc mam komplet. A to, że wybrała akurat taki, który mi się najbardziej podoba, to znaczy tylko, że bardzo dobrze mnie zna albo umie zrobić dobry research, bo właśnie opowiadała, że sprawdzała, jakie strony obserwuje na Insta z tymi kubeczkami, z tą ceramiką, które zdjęcie polubiłam i tak dalej. Nie no, te kubki w kokardki są po prostu najsłodsze. No i na koniec mam tu coś, co marzyło mi się już od nie wiem jak dawna. I to jeszcze w zestawie perfumy Amouage Guidance. Przecież to jest dzieło sztuki. Chwila dla tych buteleczek. Marzyłam o tych perfumach. To jest najbardziej mocarny zapach, jaki znam. To są najmocniejsze, najtrwalsze perfumy, jakie znam. Przysięgam, że nie mam mocniejszych perfum. To jest tak kobiecy, tak elegancki zapach. Mamy tutaj w nutach gruszkę, orzech, róże, drzewo sandałowe. Ten zapach jest taki bardzo kobiecy, bardzo taki kremowy, ale też dla mnie osobiście jest sexy. Dla mnie to jest zapach właśnie takiej sexy, dojrzałej, pewnej siebie kobiety. I on jest moim zdaniem zdecydowanie bardziej taki wieczorowy. I ja wczoraj dosłownie jeden psik na dłoń i to pachniało cały wieczór i wszyscy to ode mnie czuli. To jest zapach z cyklu albo się go kocha, albo się go absolutnie nienawidzi. Bardzo charakterystyczny jest to zapach, bardzo taki nietypowy. Jestem aż przytłoczona ilością tych dobroci. Trochę już nie wiem, co mam gadać, bo wszystko jest mega śliczne, piękne, cudowne, wyjątkowe, ale naprawdę tak się czuję. Jestem na maksa wdzięczna. Maciek na przykład kiedyś nie przepadał za dawaniem kwiatów. Spójrzcie na niego teraz. <laughs> Bo wie, że jego żona kocha kwiaty i zrobi wszystko, żeby ją uszczęśliwić. No i udało mu się. 10 na 10. A ja, żeby podzielić się z Wami trochę swoim szczęściem, chciałabym też podarować coś Wam. Let me be your Santa Claus. <laughs> Więc zrobimy sobie jakieś konkretne rozdanie. Jak ja dostaję takie wypas prezenty, to Wy też musicie dostać wypas prezent ode mnie. Także zaglądajcie do opisu po zasady, zostawię je pewnie też w przypiętym komentarzu i widzimy się w następnym vlogmasie.